Dałeś czas.
Dzień dobry, siemanko, cześć kochani, jesteśmy na gorąco po pierwszej konferencji Fame piętnaście. No co, no obgadamy szybko, niespodzianka była, była, wszyscy myśleli, że to będzie ktoś inny, a to jednak jest Tomuś.
Większość stawiała na Piotrka, nie?
Tak, tak, a widzisz, a, a jednak, no co my, przecież jednak Murański to jest cwana bestia, cwany lis, on by nie pozwolił, gdzie Piotrek?
Nie, nie, co?
Piotrek mu wpierdolił jak psu raz, dwa.
Psu.
Znowu jak psu, co wy z tymi psami? Właśnie najlepsze to ja pomyślałem, jak ja nie biję psy, właśnie jeszcze bym kurwa pierdolić jak psu, a ja kurwa psy to ja uwielbiam i w życiu bym nie uderzył psa.
A ty to, a ty ty psu pięknie traktujesz. Tak. Ale niespodzianka jest nawet dla nas.
A czemu się tak mówi w ogóle, wpierdoliłem mu jak psu?
Nie wiem, no bo kiedyś te psy bili, kurwa, tumany.
Biło się psy.
Tak, nie popieramy. Ale niespodzianka jest też i dla nas, bo się trochę zmieniło podczas konfy, nie? Zmieniły się warunki.
Tak, no, ale co? No kurde, jak dla mnie to stary...
Ja to, kurwa, biorę i chuj.
Tak, wiesz, no...
Dlaczego może powiedzieć widzom, bo nie każdy może oglądał. Wiecie, że miałem wchodzić, może powiedz, Arek.
No... No ogólnie miało być tak, że jeżeli pierwszą walkę tu, tu przegram, ale jakoś tak, że nie, inaczej, nieważne czy wygram, czy przegram, jeżeli mnie nie, nie dopuści lekarz do drugiej, czy
Czy sam nie będziesz w stanie, czy sam nie będziesz chciał, no z jakichś powodów, no nie chciałbyś, ale jakby ci ręka wisiała z kością wystającą.
nie, no nie będę chciał, no to tak nie, no to lekarz by nie dopuścił, ogólnie, jeżeli le, lekarz nie dopuści mnie drugiej walki, to wtedy wchodzi Tomek.
No tak, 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 tak.
No i teraz powiedział też e, tutaj stary Murański, że nawet jeżeli ben, ja będę wygram z Mateuszem, wygram z Jackiem, to nawet jak wygram z Jackiem, to on i tak wyjdzie do drugiej walki, czy wygram, czy przegram, wychodzi do Tomka i mu wpierdala, nawet taki poobijany, rozk***ny.
Ze starym. Czy wygrasz, czy przegrasz? W każdym razie tak.
E, I Tomek się oczywiście na to zgodził. Tam poza kamerami się mnie pyta, Arek, Arek, no mówi, pewnie, że bierz, no. Jego na, nawet jeżeli wygrałbym na punkty, to ja mu go obiecam, obiecuję ci, że go tak sponiewieram, że, że ty już go dobijesz, dokończysz i tak się stanie, będziesz się śmiał po prostu.
Że ja go, że go z przyjemnością dokończę. I kurwa, myślę, kurwa, miło o tobie, jak go obiłeś jeszcze go kurwa dokończę.
Jeszcze dobić. Ja zrobię wszystko, naprawdę, będę ciężko trenował. Mam teraz taką mega motywację przez to, stary, że naprawdę zrobię wszystko, żeby, żebyś nie musiał wychodzić, żeby go nie dopuścił ten lekarz.
Dobra, dobra, a jak coś to wyjdę, to też nie jest problem, ja się ciebie bardziej poradziłem, to powiem szczerze, to nie było takie o Boże, co tego, tylko Arek, jak ty, nie oszukujmy się, ja jestem nowicjuszem i w treningach, i w całych freak fightach, i w całych, wiesz, ja jeszcze nie wychodziłem, ludzie nie darli mordy, kiedy byłem w oktagonie.
I mam nadzieję, że tak będzie. Wiesz,
Dlatego ciebie zapytałem i ty mi powiedziałeś odważnie, zdecydowanie, Tomek, bierz to i to wziąłem, kurwa.
ja się nie boję o to. Widzisz, pokazałeś w konferencji, że to raczej ludzie ci nie straszą, nie stresują, wręcz się no, noszą.
Tak, tak, to jest fakt.
E, na, w sumie tak naprawdę w naszej, tym to ty, to była ta nasza, nasza ta e, partia, nie wiem jak to nazwać, nasza tura, druga tura konferencji, to byłeś ty i sta, nasz panel to byłeś ty i stary Murański.
Tak, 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 panel, mhm. Tak.
Tak naprawdę skradłeś tą, ten panel, e, więc tutaj nie ma co mówić, no jesteś, czujesz się tu jak ryba.
Tak.
Ja i tak wiesz, pierwszy raz jak cię poznałem, to wiedziałem, że tak będzie, że ty pasujesz do tego internetu, wiesz, niektórzy cię nie lubią, dużo cię nie lubi, ale dużo cię też lubi, jesteś, ale czego ci nie można mówić, nie jesteś postacią obojętną, jesteś postacią barwną. Ja wiedziałem, że ty pasujesz do internetu, dlatego cię też z tobą robię te projekty, bo wiedziałem, że tu pasujesz. Ty już to, nawet jakby się teraz rozstali, to ty już tu zostaniesz, bo ty tu po prostu pasujesz do tego internetu. O to chodzi, nie jesteś kurwa obojętny.
A się kurwa nie rozstaniemy. Dużo jest komentarzy pod ostatnim filmem. Róbcie dalej, róbcie dalej. Nie wiem, tacy ludzie.
Tak, nie, no bo ludzie myślą, że my się, kurwa, naprawdę byłem, może pogadajmy o tym też tak, wiesz, kurwiony naprawdę, gdzieś to zawsze we mnie leżało, bo kurwa,
Będziemy. E, kurwa. No.
Tak.
Miałem takie mega marzenie całe życiowe i tam to nie było do końca pewne, jeszcze to były rozmowy, no prowadził rozmowy mój menadżer z kimś tam, nawet o tym do końca Kawulski nie wiedział, że te rozmowy są prowadzone, no i nagle się dowiedział z internetu i, i byłem mega, i wiesz, i tak pocisnąłem w tym M M A, bo mnie o to zapytał i, no i nagle, wiesz, popłynąłem, popłynąłem w tym, wiecie, przepraszam, nie powinienem cię tak pocisnąć, wiadomo, ale i z drugiej strony mówię tak, ja tak mówię, wiesz, pie...
Mhm. Tak. Z wywiadu, kurwa mojego. I wybuchłeś. A ja... Wyjaśniliśmy to sobie.
Ja tak mówię, że wiem, zobaczył jak dostał, przecież wiadomo, że nie chciałbym zobaczyć, jak on dostaje i w życiu bym na coś takiego nie pozwolił, gdyby tu, na, wiesz, była jakaś sytuacja, że to bym się za to wstawił, to jest wiadome.
Tak. Tak, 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 tak.
To, co sobie tam mówię, zły i tak najlepsze jest to, że wiesz, ja mówiłem taką wypowiedź, ale na końcu powiedziałem, nie no, żartuję, przecież się śmieję.
Tak, tak.
I tego już nie, jak był, jak był artykuł, to jest wszystko na, na ten, a tam to w ogóle nie dali tego.
Tak, tego już nie ma. Co ty?
I to jest najśmieszniejsze, jak oni generują clickbait z czegoś takiego w ogóle.
Tak, tak. Dokładnie, to to jest k***a. Jeździsz trzy miesiące na Ukrainę, pomagasz, a już uśmiechnąłeś się na zdjęciu.
Jedno zdjęcie, już nieważne, że ty trzy miesiące jedzie.
Nic jest nieważne. Nic nieważne, ty jesteś w ogóle przeciwnikiem Ukrainy w ogóle.
Tak, ale ja właśnie nawet mówię, już, kurwa, bo ja nie chciałem się na ten temat wypowiadać, bo to w ogóle nie jest miejsce, żeby się wypowiadać o pomocy Ukrainie.
A. Tak. Tak, tak.
I, no ale już na końcu nie mogłem, stary, jak... Słuchajcie, Tomek naprawdę poświęca swój czas, kurwa, zbiera te dary, zawozi je tam do tych miejsc, kurwa. Ja, słuchajcie, tyle telefonów, ile on odbiera, żeby coś ogarnąć, żeby załatwić jakieś kamizelki, coś tam. Kurwa, żeby ten dzban murański poświęcił, kurwa, chociaż jedną dziesiątą tego czasu, co Tomek, a nie pierdolić jakiś w internecie na, na, na działanie, bo kurwa, dobra, pojedzie, porobi sobie zdjęcia, pokaże jakieś zasięgi, mów, ale się o tym mówi, tak? To po pierwsze.
Tak.
A po drugie, robi naprawdę dużo dobrego.
Czy ludzie tego...
Wy nie wiecie, ile on czasu, nie, on tego nie pokazuje, ile on czasu poświęca, kurwa, na to, żeby to wszystko zrobić. To widzicie tylko ten etap, że on już tam jedzie i te dary i dodaje sobie zdjęcia w tych miejscach, bo tego to widzicie.
Tak, tak. No tak, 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 masz rację.
Wy nie widzicie tego, ile on czasu poświęca na to.
Masz rację.
I to jest bardzo przykre. I on po jakimś zdjęciu jednym uśmiechniętym, wiesz, no bo to jest właśnie Tomek, no kurwa, uśmiecha się.
Tak.
Inaczej, ale to też, wiecie jak to jest. Tak jak było z kowidem, tak jest teraz z tą wojną. Na początku wszyscy wow, wow, teraz jednak już się przyzwyczajać, jesteś tam któryś raz na tej Ukrainie, to już, to już też nie robi to dla ciebie tego wrażenia i stąd pewnie też ten uśmiech, kurwa.
Tak, tak. Zdecydowanie.
Tutaj ja, ja, to, to, ja to ciągle daję takie porównanie, że będzie atakują nas kosmici, atakuje nas kurwa, napierdalamy, pierwsze tygodnie się boimy w ogóle, ale po trzech miesiącach, czterech miesiącach, to my między tymi kurwa ufolami jeździmy do roboty, do pracy.
Zdecydowanie. Tak. Tak. Przepraszam, przepraszam panie. Panie Marsjanin.
Przepraszam, przepraszam panie ufo, ja tu do żabki, ja tu do żabki.
Pan tu nie stał. <laughs>
I to jest, to się, to jest właśnie, to jest trochę, trochę przykre, ale tacy jesteśmy.
Tak, tak.
My się przyzwyczajamy ludzie do każdych warunków. My kurwa i, i to już, to już nie, nie rusza. I pewnie stąd gdzieś ten uśmiech Tomka. Nie chcę go też, bo zaraz będzie kurwa, ale go bronisz, ja pierdolę.
Nie, nie, wiesz co, no, kur... to nie powinienem może tego dawać, bo sam uśmiech nie jest zły, ale może nie powinien publikować, ale kur... że go opublikowałem i to jest mój błąd, to kur... ile dobrego przekreśla taki jeden głupi, to jest przykre, ale i wiesz co, dlaczego jeszcze to o tym chciałem powiedzieć, dlaczego to jest dla mnie ważne, bo jakiś tam może k***a, chłopiec, dziewczyna się zastanawia, kurwa mają biednie, może pozbieram, pomogę.
Jeden, tak.
I patrzy tak, jak ja miesiącami zapieram, zbieram i nagle widzi cały hejt na mnie, bo się uśmiechnąłem. I ta osoba mówi, ja to dole jeżdżenie. I nie daj Boże, przez to zachowanie taki ktoś, wiesz, nie zdecyduje się pomagać i powie, zhejtowali tego chłopa, który był dla mnie wzorem, też chciałem jeździć, wiesz, kurwa, jego hejt, bo się uśmiechnął, dlatego to jest dla mnie złe i to, co Murański robi, jest nie, że on mi dokucza, to jest złe dla kurwa prawy, kurwa, jebany.
No tak, tak. Ale ja... W ogóle dokładnie on, wiesz, przytacza takie rzeczy, kur... to przecież jest chyba w naszej, naszej naturze, żeby pomagać im, bo to oni są właśnie, jak on nas, on nas straszy, on nas straszy, że nasza Katarzyna Starzyca, że będzie to samo, że nas napadną, że Rosja nas napadnie, no to Ty właśnie bronisz tej granicy bufory, żeby to się nie przeniosło do nas.
Buforem. Tak, tak. Tak, tak, tak. No to pomagamy im. Tak, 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 tak. To się dojebał.
Czym dłużej, czym dłużej oni będą na Ukrainie się bronić, tym później oni do nas przyjdą, albo nawet w ogóle nie przyjdą.
Tym nie przyjdą do nas. Tak. Lub w ogóle. Lub w ogóle, jeżeli tam się wykrwawią.
To i, Mur, i Murański tak naprawdę powinien cię pochwalić, skrytykować może ten uśmiech.
Tym bardziej najebiesz Murańskiego, to już nie wyjdzie do mnie. To jest takie samo.
To jest dokładnie to samo, kurwa. No i wiesz, i, i kurwa, ale przecież to on jest zabijaką, on jest, on jest gościem, który był w Legii Cudzoziemskiej.
No ale widzisz, on se znalazł.
On powinien tam być w pierwszej linii, kurwa, no.
Wygląda kurwa kor. Powiedział, ale powiedział, że nie jest wężem dzisiaj.
On Mordoru, ork z Mordoru.
Mord z Mordoru. Eee, no co to mówię, to jest jedno zaskoczenie też i dla nas, że tak powiem, bo miało być inaczej. No zaskoczenie, no miało być inaczej.
Jeszcze Prymek nam tu usiądzie i nam robi ten, robi nam, to jest ten, to jest ten właśnie menadżer, który dostanie największą karę od Fejmu. Ja nie wiem, czy on się w ogóle pozbiera, będziemy zrzutkę robić na niego, żeby mógł się obejść.
Tak?
No tak, to jest trener. Go zaprosili cię, pomimo to, ile im pieniędzy, no tak, no bo jak im oddasz tyle pieniędzy.
No, ale to tak jest, to tak jest sobie, jak już wiesz, jak ci wisi w chuj pieniędzy, menadżer parka, jak musisz w chuj pieniędzy, to się muszę z tobą kolegować, wiesz, on cię pogonił, to mi nie oddasz.
To jest oczywiście menadżer, menadżer parka. No tak, no jak? To mi nie oddasz.
Jak widzisz mi sto złotych, to chuj, ale jak mi widzisz dziesięć tysięcy, to Arek, to u ciebie, to u ciebie, nie czujesz się przypadkiem źle?
To nie wypada się pokłócić, kurwa, jak w porządku wszystko, <laughs> tak.
Nie czujesz się źle? Wiesz, no i dlatego jest gościem, dlatego jest gościem.
No dobra, ob obgadajmy w ogóle tą konferencję. Ja bym obgadał jeszcze ten dym, który tu był na początku. Widziałeś to, jak Piotruś wyszcze wyszczelił do...
Widziałem, Piotr, Piotruś z krótkim lądem, mówię to oczywiście jakby dobroci nie, Piotruś się szybko odpala, jest takim człowiekiem, ale mnie to...
do Frania? A chyba to przemyślał, potem się już uśmiechnął, bo...
Ale mnie, ale mówisz o tym z Franiem?
Tak, o Franiu, no.
Kurwa, Franio, mój, nie znam chłopa, w ogóle nie wiem, kto to jest, wiem, jestem lamusem boomerem.
Franio mi, Franio mi potem powiedział, bo to będzie u mnie też na vlogu, Franio mi potem powiedział, bo razem byliśmy makijaż po tej sytuacji, mówi, że kurde, no wiesz, kamery były, przecież nie mogę wyjść na pizdę, to tak trochę... Ja mówię, stary, ty mogłeś powiedzieć, że chyba się nie zrozumieliśmy, nie wiem, o co ci chodzi.
A, tak.
Ja myślałem, że to jest beka, dlatego tak powiedziałem, to się nie zrozumieliśmy i tyle. Tak się mówi, a nie idziesz sobie, masz dwóch ochroniarzy koło siebie.
On właśnie, właśnie źle to wyglądało, źle to wyglądało.
Źle to troszeczkę zrobiłeś, nie powinieneś tak zrobić.
Wiesz, gdzie Piotruś, a on taki i się pompuje do niego i pompuje, bo stoją ochroniarze między nim.
Mm.
Wyglądało to źle wizerunkowo.
Powinno, ja bym podszedł, ty Piotrek, chyba coś źle zrozumieliśmy, przecież to żarty gdzie?
Tak. Piotrek, gdzie jadzie ty? Ja bym powiedział. No Piotruś, zobacz, popatrz, on się, co ty?
Tak, co ty kurwa człowieku?
A wiesz, a on się napinał, a on się napinał.
I tyle, i to było po temacie. A on się napiął, ale ja też go rozumiem, pierwszy raz w takiej sytuacji, pierwszy raz na konferencji, ja też chodziłem tak, kurwa, nie wiedziałem, kogo mogę podać rękę, komu nie.
Tak. Tak.
O kurwa, to jest ten Boxdel, on ma takie zasięgi, a ja, a ja, a ja, ja, ja. Tak było na pierwszy ja.
No tak, no tak, tak jest, tak jest.
No bo kurwa, mogę sobie Boxdel z tobą zrobić zdjęcie, a mogę, do, a mogę cię oznaczyć?
No tak jest.
Tak było na pierwszej konferencji. A teraz to Boxdel przychodzi do mnie, kurwa, robić zdjęcie.
I pyta się.
I ja mówię, nie możesz, idź stąd, idź stąd.
<laughs> Nie możesz, uciekaj, idź do goli, pogadaj. <laughs> Nie, żartujemy oczywiście.
Tak, z nim ten.
Dobra, lecimy. To pierwsza, y, bardzo fajni, ja nie wiem, jak oni się nazywają ci bliźniacy. Kurde, takich lubię, są tacy fajni.
Bliźniacy z TikToka, tak, mega, mega fajnie, ja też, ja też mega...
Oni są tacy super, bo powiedzieli, są małe tanculki.
Ja w ogóle pierwszy raz ich zobaczyłem. Konferencję, no to widzieliście, działo się ile się działo, e, nie wiem czy to... Kurde.
Mówię, zebrani bliźniaki byli, do kogoś tam dokoptowali, myśmy jej nie oglądali, bo myśmy dyskutowali drugim jest ten pierwszy, ten projekt poleciał, a drugim widzieliście, co możemy komentować, bo nie mówiliśmy.
No ciężko mi powiedzieć. Nie, ja wiesz, na, na tym, na M X-ie mam normalnie, no nie? Wiesz, jakby testowałem no. Wszystko, tym bardziej, że jeszcze sobie mogę, wiesz, na tym, na tym sobie mogę jeszcze ustawić, no nie?
A trzeciego nie widziałem, bo latałem z ale wszyscy dziennikarze mówią, że był tak trudny, że do wygrywania jego mać.
No to tak. No.
W ogóle ich są pary w trzecim. Nie, dla mnie jest fajną parą yy, Klocek z takim ten. I obaj też nie, tam nie było dymów, a tam była fajna energia, klapki różowe i tak dalej.
To nie przysteruje, to na pewno.
To były, to były, to były coś tam coś tam.
No, coś tam się działo. Eee, ostatniej, no to co, no to tak jak mówiliśmy, nie? To nasz Dudu mówił, Adam z Sztum Wiedźmiński, że e,
Lepszy rytm niż Ninja na tej zasadzie. W ogóle walki właśnie nie przestojują.
No to tak.
Linkiewicz, Linkiewicz kontra Że będzie sportowo i widzisz, to jest właśnie to, no i rzeczywiście było sportowo, było bez dymów, e, dziewczyny naprawdę poszły w stronę, e, no, w stronę sportu, no już.
Tak, tak, to mega pojedynek. Sportowo. Tak. Powiem.
I, i tyle. Dobra, ja myślę, że na tym zakończmy, bo jak się bateria skończyła, to było słabo wyglądać.
Jak się teraz kończy?
E, pamiętajcie, kochani, wykopujcie, wy... nie, bo mi się śpieszy.
Tak, tak, tak.
Wykupujcie pay-per-view z naszych linków.
Tak, ja już będę miał tekst, będę już miał dokładnie nie alternatywnym
A jeszcze nie można chyba, czekaj, bo jeszcze nie ruszyłeś. Ale, a, i w każdym razie, słuchajcie, kochani, też, jeżeli jesteście zainteresowani wykupieniem biletu na mojej trybunie, to dam link do Maxia, kontaktuj się z Maxiem. Mam całą swoją trybunę, dwieście biletów, będą to bilety do każdego tego biletu.
A ja będę mógł serduszka na swojej końcowej
To zawsze sobie znajdę. I albo może wspólną trybunę.
No właśnie, dlatego mówię, wolałbym mieć sobie.
Tak, bo ja mam na nie wykorzystam, ja nie, ja, ja część biletów będę sprzedawał i będę dawał.
Nie wykorzystać, nie psuję twoich znajomych ani moich. Niech siedzą między, między sobą. Mamy dużo wspólnych znajomych, więc oni się tam siedzą.
Tak, i ja będę dodawać w ogóle do, do każdego biletu będzie mega koszulka, która będzie tylko i wyłącznie na tą galę.
Ale Nie ma na czerwono jest, wiesz, a żółte i ten.
I każdy, kto będzie na tej gali, dostanie tą mega turbo, jedyną, unikalną koszulkę moją.
To dorzucam się do kosztów koszulek. Na żółto.
Ale to będzie Tańcula będzie na niej napisane.
Eee, to ja będę miał tak.
Ja już ją zrobiłem. No, no możesz dawać też takie też dwie, które będą...
No dobra, ja będę dawał swoje. O takie.
Ja bym, ja bym bardzo chciał i ogólnie zrobię wszystko, żeby, żeby do walki swojej nie doszło.
Ale nawet jak dojdzie, to żebym był w takim stanie, żebym go z przyjemnością tak tylko wykończył. Tak taka była taka przyjemność, taka kurwa, wiesz. Zostaw mi go w takim stanie, żebym też coś miał z życia. Dzień dobry.
Tak, na szczęście jest z nami ochrona i tam nie żadna,
<laughs>
Ty, ochrona, kurwa, ci dobra,
żadna, żadna,
Już ci dom!
już kurwa mówią, że jestem ochroniarzem bomby przez takich jak wy, kurwa.
żadna, właśnie miałem, właśnie miałem mówić, że żadna bomba nam tutaj nie wyjebie. Przy tobie. Tak, także jesteśmy bezpieczni.
Dobra. Chyba tyle, nie? Bo naprawdę Arek się warto pierwszy, ja jeszcze tu nocuję w hotelu i lecimy na Tomorrowland.
Jeszcze tutaj Rudzia na nas czeka. Pozdrawiamy was serdecznie, miliard buziaków. O, zobaczcie jaka szalona, szalona Rudzia.
Zobaczcie, dlaczego musimy już kończyć.
A ty na dole też
Kurwa, taka runa?
Buziak.
Buziaki, hej. Dobra. Dziękuję.